Dzisiejszy odcinek na pewno fajny terenowo, ciężki fizycznie, bo było mnóstwo takich krótkich wydm, gdzie te samochody bardzo skakały. Trzeba było mocno się nad tym napracować. E, miękkie wydmy, więc na pewno nasze tylnonapędowe samochody miały dzisiaj trudniej. Dzisiaj był cel zaatakować, niestety nas troszeczkę spowolnił, e, spowolniły dwie przebite opony na samym początku. Do kilometra siedemdziesiątego mieliśmy już dwie przebite, więc później jechaliśmy już dużo wolniej, ale tak to jest na Dakarze, nigdy nie da się niczego przewidzieć. Mamy jeszcze jeden odcinek e, i, i meta będzie, będzie nasza.